Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, moi kochani. Dzisiaj zrobiłam dla Was naleśniki z serem. Bardzo prosty przepis i oczywiście smaczne nasze najlepsze naleśniczki. Pokażę Wam, jak je zrobić. Zapraszam Was na film. I tak oto prezentują się nasze upieczone na masełku naleśniczki z serem. Zobaczcie, jak wyglądają apetycznie. Do naszych naleśników potrzebujemy cztery jajka, cztery jajeczka. Do tego dodajemy mleko, pół litra mleka i mąkę. Mąka pszenna typ pięćset. Mąki trzy szklanki. Możecie dodać szczyptę soli. Zobaczcie, ciasto musi wyjść nam takie nie za rzadkie i nie za bardzo gęste, takie leiste. Coś takiego. Jeśli by Wam wyszło za rzadkie, dodajcie mąki, jeśli za gęste, dodajcie mleka. I teraz takie ciasto do naleśników będziemy smażyć. Grzaną patelnię daję niewielką ilość tłuszczu. Rozsmaruję tylko do pierwszego naleśnika. Później już będziemy smażyć bez tłuszczu. Gdy patelnia już jest rozgrzana, nalewamy nasze ciasto na naleśniki. Ja taką łyżką wazową do zupy. Dosłownie chwilka i obracamy naszego naleśnika. Robimy je takie jaśniejsze, nie będę bardzo przypiekła, dlatego że później będziemy je jeszcze piec z serkiem w środku. Zobaczcie, jak ładnie się rozpływa na patelni. Chwilę pieczemy i obracamy. Zobaczcie, jak ładnie odchodzą od patelni. I obracamy. I dosłownie chwila i wyciągamy. Proszę bardzo. I następny.
Z tego przepisu wyszło nam piętnaście sztuk naleśniczków. Naleśniki są takiej grubości mniej więcej. I teraz będziemy robić do tego farsz. Farsz będzie serek, naleśniczki z serem. Do naszych naleśników zrobimy sobie taką masę serową. Będziemy robić je z serem. Tu jest pół kilo twarogu. Jeśli kupicie taki twaróg w kostkach, musicie go zmielić. A w wiadereczku to wiadomo, że zmielony jest. Do tego łyżeczkę cynamonu. Jeśli ktoś nie lubi cynamonu, może to pominąć. Ja daję ekstrakt waniliowy. Możecie dać cukier waniliowy. I mój ser będzie z miodem, ale zamiast miodu możecie dać cukier. No to już do smaku. Czy ktoś lubi bardziej słodkie, czy mniej słodkie, jak już lubicie. Ja daję jedną łyżkę miodu. Wszystko musimy wymieszać ze sobą, aby nasza masa była bardziej taka kleista, zlepiona. Dodaję jedno jajko. Możecie dodać całe jajko, możecie dodać tylko żółtko. Ja daję tylko samo żółtko, bo i tak będziemy to jeszcze piekli. Teraz możecie sobie spróbować, czy jest dosyć słodkie, czy Wam czegoś nie, brak-, nie brakuje. Hmm. Moja masa jest już bardzo dobra. Następnie bierzemy sobie nasze naleśniczki i będziemy smarować. Naleśnik bierzemy serek, smarujemy sobie w ten sposób i coś. Takie trójkąciki będziemy robić. Do jednego naleśnika daję jedną łyżkę sera. I tak wyglądają nasze naleśniczki z serem. Zobaczcie. I teraz takie naleśniczki będziemy wkładać i podsmażać na patelni z masełkiem. Na patelnię wkładamy kawałek masełka i nasze naleśniki z serem będziemy podpiekać na masełku. Tylko nakładamy sobie nasze naleśniczki.
I chwilkę musimy je podpiec. Chwilę i podważamy i obracamy nasze naleśniczki. Zobaczcie, one się ładnie podpieką. Jeszcze chwila z drugiej strony. Chwilę już nam się podpiekły i możemy wyciągać. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają. Proszę bardzo. Tak wyglądają. A teraz będziemy smażyć następną porcję. Teraz wkładam znowu troszkę masełka i smażymy następną porcję. Wyciągamy już nasze naleśniczki. Gdy je zrobimy na masełku, one wtedy są takie smaczne, ładne, żółciutkie. Zobaczcie, jakie piękne. Teraz nałożymy jednego naleśniczka. Zobaczcie, tak wygląda w środku z serkiem. Bardzo dobre naleśniki, nie za słodkie. Polecam Wam bardzo serdecznie. Na dzisiaj dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Pa!